W Atlancie celnicy sprawdzają medykamenty kupione za granicą. Chcą mieć pewność, że to bezpieczne produkty.
Yes, it's Botox.
To botoks?
So this is a Botox?
Tak. Konfiskujemy.
You're gonna seize it?
Dobra. Jorge i Johnson zainteresowali się pudłami, które przyleciały z Chin.
Yeah, so we got a whole lot of them.
Sporo tego.
Oh, really? What is it, though?
Co to jest? Nie wiem. W pudłach znaleziono ampułki z niebieskim proszkiem.
It says not
For laboratory and research use only, not for humans or animals.
Nie do użytku dla ludzi. Tylko do celów laboratoryjnych.
they're going.
Gdzie to wysłano?
It's going to an individual in Texas?
Do kogoś w Teksasie. Pod wskazanym adresem nie znajduje się laboratorium. Jorge podejrzewa, że ta substancja może być niebezpieczna. Sprawdza informacje na pozostałych pojemnikach.
How many of these were there?
Ile tego było? Tych? 5 lub 6.
Really? Wow. Oh, there's other stuff too.
Jest jeszcze coś. Zgadza się.
Oh, no, but this is going to Myrtle Beach.
Przesyłka do Myrtle Beach.
These are different shippers and different,
Różni adresaci. Coś jest na rzeczy.
this is not something you normally see like this.
Rzadko widzimy tyle identycznych przesyłek.
And again, the same thing for research only, you know, see?
Wszystkie niby tylko do celów badawczych.
It's normally you can see what it is, you know.
Zazwyczaj od razu wiadomo, co to jest.
They'll tell you it's either steroid or something.
Etykieta głosi, że sterydy czy coś innego.
This doesn't say anything.
Tu nic nie wiadomo. Wszystkie pudła zawierają podobnie wyglądający proszek. Każda z przesyłek miała trafić pod inny adres. Jorge przekazuje informację zwierzchnikowi.
We found these little vials.
Znaleźliśmy takie fiolki.
They look like injectables, but they're acting diluted or something.
Niby jak do zastrzyków, ale jakieś podejrzane.
But it's going to an apartment building, and it said for research only, not for animal.
Adres domowy napisano, że tylko do celów badawczych, nie dla ludzi i nie dla zwierząt.
Any documents inside the box?
Były jakieś papiery?
No documents, no paperwork, no certificate, no doctors, no prescription, no nothing.
Żadnych.
All it has is the little bottles wrapped up, and then there's a little label on it.
Są tylko fiolki z etykietami.
Any name on the bottle?
Są jakieś nazwy?
No label?
Pytasz o fiolki?
On the bottles themselves, no.
Nie ma.
We have an address. I looked up the address on the phone.
Sprawdziłem adres w telefonie, prywatne lokum.
It just goes to an apartment building. Why would anybody be getting that?
Po co to komu?
Yeah. They can test it.
Niech sprawdzą, co to jest.
See what it is. Yeah, it just takes a little longer for.
Ile? Wszystkie? Jest całe pudło?
Oh, it's more than one box.
Tak.
Oh, yeah.
To wszystkie.
Absolutely. Yes. All right. Thank you. By all means.
Trzeba ustalić, co to za proszek i czy jest bezpieczny.